Elo. W tym materiale Kałach komentuje bieżące wydarzenia polityczne na świecie o Chinach, Nawrockim w rosyjskiej telewizji i zakazie social mediów dla dzieci. Zapraszam do oglądania.
To właśnie ten detal sprawia, że niemieccy eksperci biją na alarm. Wiceprzewodniczący Komisji Wschodniej Niemieckiej Gospodarki Philipp Hausmann
Czyli uzależniamy się od Niemców. Nie, no co ty? Polska przeciw Francji 2K26 robi dominację.
mówi wprost. Polska staje się kluczowym partnerem Niemiec, a jej awans w rankingu handlowym nie jest chwilowym skokiem, tylko twardym trendem.
Stary. O.
Niemieccy inwestorzy mają ułatwione zadanie, mówi Grünefeld. Politycy rozwijają dla nich czerwony dywan. Tutaj można wystartować z biznesem niemal od razu. Chcesz mieć stałe dostawy prądu? Nie masz tego problemu, tak jak u nas. I to właśnie jest świetne. Do tego dochodzą ulgi podatkowe, korzystne ceny nieruchomości i niewielka biurokracja.
O.
Niemcy mogą się wiele nauczyć od Polski, mówi Grünefeld, który doradza również Volkswagenowi, Heinzowi, Claasowi i Bayerowi.
FAS podkreśla przy tym, że problemy strukturalne Francji, niski wzrost, napięcia fiskalne i słaba dynamika inwestycji kontrastują z relatywnie dobrą kondycją polskiej gospodarki. W szerszym kontekście to coś więcej niż prestiżowy ranking. Dla Niemiec, które same zmagają się dziś z kryzysem przemysłowym i spowolnieniem, Polska staje się jednym z filarów stabilności handlowej w Europie Środkowej. Dla Francji to sygnał ostrzegawczy, a dla całej Unii dowód na to, że centrum ciężkości gospodarki UE powoli przesuwa się na wschód, nawet jeśli w Brukseli wciąż nie wszyscy chcą to głośno przyznawać.
Aha.
Sponsorem kanału Globalista jest sklep sportowy dolarów. To poziom
Dobrze, że się pozbyłem bitcoinów.
najniższe od wielu miesięcy.
Ale fart.
Co odpaliło zjazd? Polityka płynność.
Ale fart.
Po nominacji na nowego szefa Rezerwy Federalnej przez Donalda rynek dostał jasny sygnał.
Ja p***le.
Może być mniej łatwego pieniądza. Warsh jest kojarzony m.in. z podejściem zakładającym zmniejszanie bilansu Fed, co dla inwestorów brzmi jak mniej płynności, większa presja na ryzykowne aktywa.
Oczywiście nadal będzie powtarzał, że inflacja jest najważniejsza i że Fed musi skupić się na jej obniżaniu. Ale uważa, że jest to bardziej osiągalne, niż sądzi wielu ludzi.
Okej.
Myślę, że na tym etapie Kevin Warsh przekazuje prezydentowi, że prawdopodobnie można kontynuować obniżki stóp procentowych. Być może nie nastąpi to tak szybko, jak niektórzy oczekują, ale wraz z pojawianiem się nowych czynników po stronie podaży będzie możliwe zejście ze stopami niżej, niż zakłada dziś większość.
Siema.
Nasza stopa będzie spadać.
Fengard podkreślenie subuje 10 miesiąc, Plemsta.
Jednak być może największą zaletą Warsha w oczach prezydenta jest to, że chce on w pewnym sensie wysadzić w powietrze Fed i przeprowadzić poważne zmiany w sposobie jego funkcjonowania.
Siema, siema.
Drugi cios to ETF-y. Produkty oparte o bitcoina notują długą serię odpływów, a Bloomberg podawał, że w 3 miesiące z amerykańskich funduszy wyparowało łącznie około 5,7 miliarda dolarów. I kiedy ETF-y oddają kapitał, a dźwignia na rynku pęka, zaczynają się likwidacje. W ostatnią sobotę na całym rynku krypto wycięło pozycje warte około 1 400 000 000 dolarów. Najważniejsze, to nie jest tylko zły dzień dla bitcoina. To sygnał, że rynek boi się jednego słowa – płynności. I jeśli Fed faktycznie przekręci kurek, krypto może mieć przed sobą jeszcze naprawdę nerwowe tygodnie. Ale kto trzyma krypto, ten na pewno coś na ten temat wie. Weźmy pod uwagę, że rok 2025 nie był dobrym rokiem dla kryptowalut, a początek 2026 ciągnie tą złą passę. Stany Zjednoczone znów balansują na granicy zamknięcia rządu federalnego. Jeśli Senat do piątku do północy nie uchwali ustawy budżetowej, część administracji przestanie działać. Tym razem zapalnikiem nie są podatki ani dług publiczny.
lecz finansowanie służb imigracyjnych ICE, które demokraci otwarcie chcą zablokować.
O.
Demokraci zapowiedzieli, że nie poprą pakietu budżetowego, bo republikanie lojalni wobec Donalda Trumpa powiązali finansowanie całego rządu z dalszym finansowaniem ICE, działającej w strukturach Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego. Decyzja zapadła po tym, jak w styczniu agenci ICE zastrzelili dwie osoby w Minneapolis, co wywołało protesty i bunt w Partii Demokratycznej. Lider demokratów w Senacie Chuck Schumer jasno zapowiedział blokadę, jeśli w ustawie pozostanie finansowanie ICE bez realnych zabezpieczeń i kontroli.
O kurczę.
Bez tego głosów demokratów nie będzie, a bez nich nie da się zebrać wymaganych 60 głosów w Senacie.
Republikanie musieli z nami negocjować, żeby w ogóle przeforsować jakąkolwiek ustawę. Porozumienie, które osiągnęliśmy dzisiaj, dokładnie spełnia to, czego chcieli demokraci. Oddzieliło finansowanie Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego, DHS, od pozostałych ustaw budżetowych, tak abyśmy mogli zreformować DHS, ograniczyć działania ICE i położyć kres przemocy.
Kiedy USA były ostatnio zamknięte i dlaczego? Poprzedni shutdown miał miejsce jesienią 2025 roku i przeszedł do historii jako najdłuższy w dziejach USA. Trwał kilkadziesiąt dni i był efektem politycznego paraliżu wokół budżetu, sporów o wydatki federalne oraz presji ze strony administracji Trumpa na konkretne zapisy ustawowe. Setki tysięcy urzędników zostały wtedy wysłane na przymusowe urlopy, a część instytucji działała tylko w trybie awaryjnym.
Oho.
Co stanie się teraz? Jeśli porozumienia nie będzie, zamknięte zostaną nie tylko DHS i ICE, ale też m.in. Departament Obrony, Edukacji, Zdrowia, Pracy i Transportu. Republikanie już przygotowują narrację, że winni będą demokraci, choć to oni połączyli sporną ustawę o ICE z całym pakietem budżetowym. Krótko mówiąc, to nie jest techniczny spór o liczby, tylko otwarta wojna polityczna o władzę nad aparatem państwa, a jeśli nikt nie ustąpi, USA znowu mogą po prostu się zatrzymać.
No to przecież to nic się nie stanie, światowy.
Rosyjska telewizja i propagandziści nie zostawili suchej nitki na Karolu Nawrockim.
Mały prezydent Polski Nawrocki jest zbrodniarzem wojennym i został ogłoszony międzynarodowym poszukiwanym.
Военный преступник. И он объявлен в международный розыск. Вот что сказал этот парень.
Czy znowu chcecie walczyć z Rosją?
Желаете в очередной раз повоевать с Россией, польские паны?
Polscy panowie, po raz kolejny wasza ziemia zostanie rozerwana i rozdana sąsiadom.
В очередной раз ваша земля будет разорвана и роздана соседям.
Gdy cały świat jak co roku wspominał ofiary Holokaustu w 81. rocznicę wyzwolenia niemieckiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau, prezydent Polski Karol Nawrocki powiedział coś, co zdenerwowało propagandę Kremla. Podczas uroczystości w Oświęcimiu podkreślił, że choć to Sowieci wyzwolili Auschwitz, to poza murami obozu nie czekała na więźniów wolność, bo był to też ten sam sowiecki świat, dzięki któremu Adolf Hitler mógł w 1939 roku rozpocząć wojnę światową i doprowadzić do tragedii Holokaustu. Z punktu widzenia rosyjskich decydentów to było jak rzucić rękawice, bo przecież ich narracja mówi coś zupełnie innego. No i zaczęło się. Zamiast spokojnej debaty mamy normalnie walkę na ringu. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow bez ogródek oskarżył Polskę o rusofobiczne nastroje i własną interpretację historii. Według niego to Warszawa i kraje bałtyckie stoją w pierwszym rzędzie w szeregu rusofobów, a próby sprowadzenia rozumienia historii do własnego mianownika wcześniej miały się nie udać, bo jak to ujął, w polskim kierownictwie panowała nienawiść do wszystkiego, co rosyjskie.
Z jednej strony XD, z drugiej strony to jest bardzo zgubne. Wiesz dlaczego? Bo ja to zauważyłem, powiem wam szczerze, że nie to jest rzecz drugofalowa, ale Ruscy chcieli tego wykorzystać na przykład za 30 lat. Coś takiego. Tak jak wykorzystują teraz to do Ukrainie względem formacji tych UPA, Azowów i tak dalej. I jak głupio to nie zabrzmi, My trochę powinniśmy być ponad tym i traktować Rosję jako kraj, który dosłownie nie istnieje, nie?
Ale to nie
Ani potępiać, ani nie zaczepiać. Oni po prostu nie istnieje. Wspierać Ukrainę i totalnie zero kontaktu, nie?
koniec. Rosyjska rzeczniczka MSZ Maria Zacharowa poszła jeszcze dalej. Oskarżyła Nawrockiego o fałszowanie historii i błędne twierdzenia, jakoby Związek Radziecki miał ponosić odpowiedzialność
Tylko że wiesz, że po wojnie na Ukrainie, jak będzie 5-10 lat pokoju, to Niemcy wrócą, jak... To też dziwnie brzmi, bo tak jakby nie robili, jakby to powiedzieć, kurwa, interesów, nie? Niemcy wrócą do robienia z interesów i znowu będzie ta pierdolska im stała na przeszkodzie i wiesz, po prostu, żeby to się na nas jakoś w jakiś sposób nie stary, żeby to się na nas nie zemściło, bo powiem ci szczerze, że obecnie NATO nigdy nie było chyba widać większych rozłamów w NATO, tak naprawdę.
za wybuch wojny.
Mówią, że Putin zjednoczył NATO, a mi się wydaje w drugą stronę, że Putin pokazał, że NATO nie działa jednak tak perfekcyjnie w pierwszych miesiącach wojny. Niemcy wyślą hełmy, ci się zastanowią, ci zrobią to, ci zrobią tamto. I ja ci powiem szczerze, że ja się zastanawiam, jakby NATO zareagowało, gdyby Ruscy po prostu weszli do Estonii, czy coś w tym stylu. To jest wiesz, bo jeżeli Ruscy do Estonii, rozpią wszystkich polityków estońskich, zostawią swoich polityków i później USA powie, że mają się wycofać albo ich zbombardują i Ruscy okej, to się wycofujemy do siebie i się Ruscy cofają, a politycy zostaną, wiesz, to jest takie kurwa też.
Sam Nawrocki w Rosji jest poszukiwany. A co powiedział jeszcze naczelny propagandysta Kremla, czyli Sołowiow? Oczywiście poza wyzywaniem Nawrockiego zastanawiał się, czy Polska w ogóle powinna istnieć jako jedno zjednoczone państwo.
Ohydne wystąpienie polskiej szumowiny, ale po raz kolejny staje przed nami bardzo ważne pytanie.
Омерзительное выступление польского подонка Навроцкого ставит очередной раз перед нами очень важный вопрос.
Czy jesteśmy pewni, że Polska może istnieć jako jednolite państwo?
А мы уверены, что Польша может существовать как единое государство?
Chcę tylko, żeby każdy Rosjanin usłyszał to zdanie i zrozumiał, że prezydent Polski Nawrocki jest osobistym wrogiem każdego Rosjanina.
Я просто хочу, чтобы каждый россиянин услышал фразу Навроцкого и понял, что президент Польши Навроцкий личный враг каждого россиянина.
Według Sołowiowa to też Polska jako pierwsza podpisała pakt z Hitlerem.
Ta nazistowska szumowina, która nie zna historii i świadomie ją przekręca.
Вот этот нацистский подонок, который не знает истории, который осознанно ее перевирает.
Chcę przypomnieć, że Polska była pierwszym państwem, które podpisało układ z Hitlerem.
Хочу напомнить, что Польша была первым государством, подписавшим договор с Гитлером, что на похоронах Пилсудского Гитлер присутствовал лично.
Że Hitler osobiście był obecny na pogrzebie Piłsudskiego.
Do tego oczywiście narracja, że Polska to w ogóle ma miasta tylko dzięki Rosji.
Czasem człowiek myśli, przecież
Иногда думаю,
Ale powiem ci, w tym jest trochę prawdy i nieprawdy. To prawda, że jako pierwsi podpisaliśmy pakt o nieagresji z Hitlerem, to prawda, że wzięliśmy udział w Zaolziu i w Czechach. No i to też jest po części prawda, że gdyby nie mielibyśmy dzisiaj Śląska i Pomorza. Ale to też nie z dobrego serca, tylko żeby osłabić Niemcy i już wiadomo, jak na to nawet reagować. Znaczy, no panowie, no chuj im w dupę, nie? Ale historia jest historią, no.
karmiliśmy tych ludzi, pomagaliśmy im, odbudowywaliśmy miasta, a wyczerpane rosyjskie i radzieckie wojska rzuciły się z ostatnich sił, by wesprzeć powstanie warszawskie.
мы же этих подонков поили, кормили, восстанавливали города, измученные российские и советские войска. Вот из последних сил сюда бросились, да, когда поддержать Варшавское восстание.
Choć mówiono, żeby poczekać.
<laughs>
Хотя говорили, подождите, и сколько погибло наших.
Ilu naszych zginęło?
И теперь вот эта мразь нацистская открывает свой грязный рот.
A teraz ta nazistowska otwiera swoje brudne usta.
Także typowe opowiadanie głupot o naszym kraju Rosji ciąg dalszy. Ale prezydent Nawrocki tym sposobem stał się teraz tematem numer jeden rosyjskiej propagandy.
Ale to jest dobre właśnie dla Nawrockiego. My nie lubimy.
Wróg w Polsce jest naszym przyjacielem, więc Nawrocki jest Sigmą prezydentem.
W dzisiejszym Teraz Biznes i Świat to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co o tym uważacie. Pamiętajcie też, żeby napisać mi, o czym chcecie posłuchać w kolejnym filmie i żeby zostawić kciuk w górę oraz subskrypcję. I podać ten film dalej, żeby niósł się w algorytmie. Mam nadzieję, że dzisiaj dowiedzieliście się od nas czegoś ciekawego. Słyszymy się już niedługo. Dziękuję wam jeszcze raz. No i cześć.
Teraz będą bili pianę. Teraz bili pianę z tych plików Epsteina, nie? Że Ruscy normalniejsi, konserwatyzm, wiesz co chodzi i tak dalej. No oni tak będą gadać, że są normalni, że są kurwatystami, że bronią Europy i...
Tak źle nie było od 12 lat. Bezrobocie w Niemczech najwyższe od ponad dekady, a do tego więcej upadających firm niż podczas żeby zakazać nastolatkom Instagrama czy TikToka. Dziś natomiast Francja ma swoją ustawę, Indie piszą własną, Polska ma mieć gotowy projekt pod koniec roku, a Finlandia, Dania, Turcja i Hiszpania stoją w kolejce.
A to jest pogers. Ja bym stary ten. Ja bym zakazał do 15 roku życia dostępu do TikToka, Instagrama, Twitcha, YouTube'a.